Znajdujemy się właśnie w Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego w Andrychowie i z nami dyrektor pan Tomasz Bizoń. Witam.
Dzień dobry, witam Państwa.
Panie dyrektorze, zbliża się najważniejszy okres w życiu tych młodych ludzi, którzy kończą szkołę, czyli matury. Jak w tym roku będą wyglądały?
Matury w naszym technikum, tak jak w całej Polsce, startują 4 maja, potrwają do 19 maja. Kończymy informatyką. Troszkę inaczej w tym roku, nie ma egzaminu ustnego, a także maturzysta nie musi przystępować do przedmiotu rozszerzonego. Takie zmiany w tym roku. Dobra zmiana, myślę, dla tych, co zdają języki obce w zakresie rozszerzonym pisemnie, gdyż harmonogram Centralnej Komisji Egzaminacyjnej jest taki, iż te języki, zakres podstawowy i rozszerzony, są teraz rozbite na różne dni. Czyli nie ma tego w jednym dniu, tak jak było to w latach poprzednich, że maturzysta zdawał o godzinie 9 poziom podstawowy, a o godzinie 14 rozszerzony. No był to taki maraton wtedy wielki. W tym roku jest to zupełnie inaczej. Te osoby, które z przyczyn chorobowych nie przystąpią do matury w maju, Centralna Komisja Egzaminacyjna dla tych osób wyznaczyła termin w pierwszych dwóch tygodniach czerwca. Z kolei poprawkowicze 24 sierpień. No i wyniki z matur oczywiście początek lipca, czy też poprawki początek września. Matury realizowane są zgodnie z obostrzeniami. Piszemy w kilkunastu salach po 10 do 15 osób w jednej sali z zachowaniem 1,5-metrowego odstępu. No i myślę, że wszystko się uda. Przygotowujemy powoli się do tego egzaminu.
Panie dyrektorze, a to nie jest tak, że te... Właśnie jak to jest z tymi maturami? Czy one są coraz prostsze w tym roku, bez ustnych, bez rozszerzonych matur? Czy w przyszłości ta młodzież już nie będzie tak bardzo wykształcona, już ten poziom będzie niższy? Jak to wygląda?
Znaczy, proszę Państwa, zadania egzaminacyjne są co roku weryfikowane przez ekspertów Centralnej Komisji Egzaminacyjnej. Poziom rozszerzony matury, który do tej pory był takim wyznacznikiem dostania się na studia, i dalej jest, można zdawać ten poziom rozszerzony. Zatem osoby, które chcą iść na studia kierunkowe, takie przedmioty rozszerzone mogą sobie wybierać. No proszę zobaczyć, że już od przyszłego roku następuje zmiana także w egzaminach zawodowych, gdyż zdanie wszystkich kwalifikacji w technikum, czyli uzyskanie tytułu technika, będzie powodowało, iż matura na poziomie rozszerzonym będzie jak gdyby zaliczona, czyli nie trzeba będzie podchodzić wtedy do tej matury na poziomie rozszerzonym. Mówimy oczywiście o tych normalnych warunkach, gdy szkoła funkcjonuje bez obostrzeń związanych z COVID-19.
Zapraszamy do reklamy.
I proszę Państwa, matura maturą, ale proszę nie zapominać, że w trakcie matury 17 maja startuje rekrutacja do szkół średnich. Zapraszamy oczywiście do Kotarbina, zapraszamy do naszego technikum.